Witajcie na kanale Castorama Polska. Święta tuż, tuż, więc czas pomyśleć o prezentach takich, które naprawdę ucieszą fanów majsterkowania. Wśród mnóstwa sprzętów wybraliśmy kilka ciekawych propozycji prezentowych. Bosch, Dremel, Yato, Karcher, MacAllister, DeWalt to tylko niektóre z marek, które przykuły naszą uwagę. Zabieramy wszystko do naszego centrum dowodzenia po to, by reszta ekipy mogła powiedzieć Wam, czy wybrane gadżety sprawdzą się jako prezenty pod choinką.
Zza tego kartonu powinniście w dosyć zabawny sposób widzieć dwie głowy. Jedną wyglądające jak jajo, a drugą jak przystojny Sebastian.
Jak kiwi, to takie włochate jajo.
Każdy z naszych chłopaków wsadził do tego kartonu rzecz, którą chciałby dostać w prezencie świątecznym.
Podobno są też tutaj jakieś produkty, które kogoś podczas wyszukiwania i zakupów zaskoczyły, więc sprawdzimy, co będzie zaskakującego.
Dobra, biorę numer 1. Widzę z takiej kategorii, nazwałbym chyba lżejszej. Universal Brush.
Czyli szczotka do wszystkiego.
No, ciekawe czy do zębów. Jedno co widzę to bateria 3,6, a waga 33 gramy. Ładna walizeczka, niczym kiedyś DJ, który grał z płyt CD. Oni zawsze takie mieli.
Tu jest sporo nakładek.
Elementów. IPX5 waterproof. Mamy wymienne nakładki, ładowane przez mikro USB, więc to już jest plus.
Jest.
I tak jak widzimy, mamy różną moc scrubbingu od 1 do 5 aż gwiazdek.
Jest. Jest.
W zależności od tego,
Moc scrubbingu.
jak to powiedzieć? <laughs> Przepraszam.
<laughs> Brzmi jak z jakiejś gry RPG.
Tak. Rzeczywiście, moc scrubbingu, ale dobrze.
Dobra, ale to się ściąga.
A, w bardzo prosty sposób, nie kłamali. Mamy białe do czyszczenia butów, panie Sebastianie, na przykład. Pozwól.
A pozwalam.
Ło. Ty.
Przepraszam, Marcin, byłem pewien, że to nie zadziała w ten sposób.
Zamszek nowy. Bez takiego sprzętu nigdy bym się...
Znaczy, to teraz muszę drugi pokazać.
Jest różnica? Zajebisty temat.
Dobra,
Nigdy bez tego bym tego nie zrobił.
ale ja uważam, że zdjęcie troszeczkę wprowadza w błąd, bo to wygląda tylko jak gdyby do polerowania, a okazuje się, że zamszowe buty, które mogły się nie sprawdzić, działają genialnie.
Tak? Tak? Ja approve i coś takiego bym chciał.
Dobra.
Według tego sprzętu ciemna końcówka to jest najbardziej ścierna końcówka. To nie jest chyba najmocniejszy sprzęt do takich rzeczy. Wydaje mi się, że do czyszczenia fug w łazience taką małą końcóweczką. Wiecie, o co chodzi?
To do bardziej delikatnych nalotów po prostu.
A tak, to są delikatne naloty, może bardziej polerka. Jest dużo lepszych sprzętów, które mogłyby to zrobić według mnie. To jest, ja to nazywam narzędzie rekreacyjne. To jest do takich delikatnych rzeczy.
O.
Może Was to zainspiruje do prezentu. Wszystkie linki macie w opisie.
Sięgam tak, że niby z wysiłkiem, ale to, ale to brzuch mnie tylko dusi.
Widzę, że w rogu coś jest.
Pomysł niezwykle przydatny. Ściągaczka, myjka. Ja wiem, że o tym trzeba różnie myśleć, ale pamiętajcie, że to samo nie myje, bo żeby nie było zaskoczenia. Tutaj w takiej myjce, o, patrz, w dodatku mamy płyn.
Ale co znaczy, że samo nie myje? Aha, że musisz tym ruszać?
Chodzi o to, że to jest jak gdyby spryskiwacz funkcją ściągania wody. Chodzi o to, że nie ma jakichś szczotek, które coś myją, tylko na początku mamy sobie piękny taki oto dozowniczek z płynem, który mamy dołączony w zestawie. Dokładamy sobie taką oto piękną końcóweczkę i teraz tak, pryskam sobie, myję,
I ściągasz.
a na końcu brudną wodę ściągam. Quick i easy opróżnianie, pyk i wylewam. Stary, piękna, piękna, piękna sprawa.
A to się nawet nie trzeba wyciągać. No, dobre, dobre.
Są te końcówki, bateria, ładowarka, czyli my z założenia taki gadżet lubimy, ale teraz widzicie test prędkości i naszych umiejętności mycia okna balkonowego. Nie mamy balkonu, jak będzie taras. Okna.
Dobra, czym się różni okno tarasowe od balkonowego? To jest jedno i to samo.
Nie, tam to jest na taras, a to jest na balkon.
Jak zamontujesz na odwrót, nikt się nie skapnie.
Wiesz, że w tortownicy można zrobić sernik? A wafle familijne jeść, jak nie masz rodziny?
Nie mów na głos takich rzeczy.
Było szaro-żółte i teraz jak dam czerwone, to będzie prawie jak świąteczny miks.
Dobra, ale na razie to mieliśmy rzeczy do sprzątania. Wszystko do sprzątania.
I nawet przygotowałem dla Ciebie baterię litowo-jonową ze wskaźnikiem naładowania.
No! No i dobra, podoba mi się, że od razu jest wskaźnik tutaj. Nie, że gdzieś osobno.
To nie jest wkrętarka, może od tego trzeba zacząć.
A to chyba oczywiste.
No, to jest pompka. A do tego ma miejsce na igłę do pompowania piłek i jeszcze inną końcówkę. Dobra, to to wiemy, ale teraz
Czyli możesz pompować, nie wiem, koło, piłki, jakieś dmuchańce wakacyjne.
instrukcja.
W przedpokoju przygotowane.
Użytkowanie banalnie proste, czyli wkręcam mój przewód powietrzny, jeżeli mogę tak powiedzieć, i finito. Wpinam się w baterię. Pięknie. Zmieniłem na samochodową. Elegancko sobie to wkręcam. Końcóweczkę mam tutaj i lecimy. Uwaga. Kurde, pa.
Ty, bo kamień robisz!
Bardzo proszę. Wskaźnik barów, nie wiem ile to powinno mieć. Ło, panie, trzymaj panie Sebastianie.
Szybko.
Dla każdego, kto ma dzieciaki, małżonkę i 4 rowery i przed każdym wyjazdem musi zbadać oczywiście, czy jest odpowiednie ciśnienie w tych kołach. To jest rewelacja.
Wszelkie dmuchańce pływające, niepływające, wszystko co ma w powietrze w środku.
Ja na pewno taki prezent bym chciał. Może Was to zainspiruje do tego, że w okolicach Waszego portfela taki sprzęt się zawrze i zrobicie przyjemność komuś, komu by też się przydał.
Uwielbiane przez wszystkich fanów elektroniki powerbanki, ale ten jest tak zwanym, mówiąc językiem anglosaskim, jump starter.
Coś za małe na samochodowy.
Ten powerbank zapewnia rozruch silnika. Ładuje się, ma 7,5 tysiąca miliamperogodzin, czyli powiedzmy półtora takiej dobrej baterii w nowych smartfonach. Taki piękny, czerwony powerbank.
400 amperów w szczycie może osiągnąć.
Jeżeli go trzymacie w aucie, no i wiadomo, że po jakimś czasie w zimnie on może stracić swoją pojemność, to A, to macie, żeby naładować w domu, B, ładowarkę, żeby naładować w samochodzie. Teraz to, co lubimy najbardziej, wpinamy się, hopla, hopla. Niezwykle użyteczny gadżet. Ja się szybko wypnę, bo chciałbym Wam pokazać jeszcze jedną rzecz. Ale sobie poświeciłem w oczy. Powerbank, starter rozładowanego akumulatora w samochodzie, czyli starter samochodu, tak to nazwijmy w skrócie, plus latarka w jednym.
Plus sygnał SOS.
Uuu, to tej funkcji nie znałem. To nie jest SOS, ale to jest SOS. Niezwykle użyteczny, fajny, prezentowy gadżet ze wskaźnikiem naładowania, więc wydaje mi się, że biorąc pod uwagę te gadżety, które dostajemy i funkcje, które on ma, zainspirowaliśmy Was do kolejnego prezentu i już nie jest dla Was to dziwne, że można wpaść do Castoramy na ostatnią chwilę, na przykład w Zielonej Górze od 6:30 i zrobić prezenty, zanim małżonek, małżonka wstanie z łóżka. Z racji tego, że było wiele kolorów naszych sprzętów, to jeszcze ten się nie pojawił. I to jest coś, co przydaje się w wielu, ale to w wielu miejscach i ma wiele, ale to wiele zastosowań i nawet nazywa się urządzeniem wielofunkcyjnym. Wsadziliśmy naszą baterię, którą mamy z innych sprzętów, bo co jest piękne, jedna bateria do wielu urządzeń.
No tu jest dużo dokładek. A głośne?
Widziałem kiedyś lifehacka, jak ludzie przerabiają to i dokładają długi trzon wibrowania betonu. Jeżeli masz beton w doniczkach, na przykład jak robiłeś, czy coś robisz, to po prostu tym sobie uderzasz. Ale wiecie, kto jest fanem tego sprzętu?
No Arci.
Arci! Czy zgadłem, że ty to nam wsadziłeś do kartonu inspiracji?
Ale dla siebie. A, ty.
To jest coś, co się przydaje zawsze i każdemu. Moim zdaniem każdy powinien to mieć.
Tak. W plecaku do szkoły?
No, tak, to nie jest może narzędzie, które używamy codziennie, ale ono przydaje się na przykład, jak chcemy dociąć jakąś drobną rzecz. Zwykłym narzędziem nie dojdziemy, a tutaj na przykład, zobacz, gdzieś tutaj pod spód, bo dojedziemy na przykład tą końcówką. Różne, zobaczcie, końcówki.
Czy ty jesteś na tym etapie, że masz swoje ulubione?
Każda nadaje się do różnych, ma różne zastosowanie po prostu. Zobacz, tą zaokrągloną dojdziemy do innych miejsc, a tak samo tą końcówką możemy tu z boku docinać, z przodu. Dosłownie wczoraj używałem tego do kolejnego projektu, więc właśnie podszlifowałem taki rancik wąski, wiesz?
I co robiłeś w tym projekcie? Jeżeli majsterkujecie, Sporadycznie, nieprzemysłowo, nie musicie mieć tony sprzętu, to jest na baterię, nie ciągacie ze sobą przewodu, tylko wyobraźnia ogranicza, czy szlifować, czy docinać. My to odkładamy i Arci, jak już jesteś, to tam poszperasz z jakimś technicznym bardziej tematem.
No. Tak, mówisz?
No a co lubisz?
Dobra, nie patrzę. W sumie jak szukałem tego ostrza, to tak za bardzo, za wiele nie zauważyłem.
To i tak widziałem ustawienie wszystkiego.
<coughs> Szczerze mówiąc. O, to jest nawiązanie do poprzedniego.
Tak?
No taki trochę multifunkcjonal, butan, iron.
Ale to jest na gaz.
<laughs> To tak, ale też multifunkcyjne narzędzie.
Czyli... Ale rozumiem, że to jest pewnego rodzaju taka opolarko, wypalarka. Wszechstronna lutownica bezprzewodowa, jedno narzędzie do 6 różnych zastosowań.
Elegancko, ty.
Ale fajnie,
O.
Ale!
pudło.
Ja bym chyba wyciągnął karton, jakbym to komuś podarowywał.
Słuchaj, to nawet... Tak, chyba tak, chyba lepiej tak. No.
Lepiej tak. I tu tylko czerwona kokarda i już się ktoś cieszy.
Nie no, ładne jest.
Bardzo ładne, ale jak ładne wygląda to.
No, ty od razu do lutowania masz cynę.
Ale zobaczcie, jak to wygląda. Jakbym miał jakiś
Jak byłbyś chirurgiem majsterkowym, no.
Tutaj daję sobie na odpalanie, blokuję i już działa.
Ale czad, ale ty, gorące.
Możemy przypalać drewno, grawerować. Możemy złączać przewody, topić, spawać i lutować.
Od razu. Kiedyś lutownicą robiłem zwykłą i lipa była.
Tak.
Powiem, a to jest na małej mocy, daj na większą, może lepiej będzie szybciej, wiesz.
Pokaż. Dobra, daj na średnią.
Ale powiem wam, że się tym pisze jak tym,
O nie.
Jak długopisem?
jak jakimś długopisem.
Poczekaj.
No pokaż do tego.
Czekajcie. Poczekajcie, zaraz wrócę.
Ale szybko, nie?
Ale czad. A kiedyś się męczyliśmy, robiliśmy lutownicą, to nie jest ten temat.
No kurde, brawo dla mnie.
Nie obrażę.
Kiedyś się nauczyłem z internetu. Zrób ósemkę, zrób ten M.
<laughs> Tak, ja to właśnie widzę.
I całe życie jeden rysunek.
Całe życie robię jeden.
Ale co? No ale super, nie?
Dla mnie super. Dla mnie idealny temat prezentowy.
Ja bym chciał takie coś dostać.
Kolejny inspiracyjny, castoramowy, gadżeto, narzędzio, przydatna rzecz. Ale ręka.
Jeden po drugim.
Nie, powiem wam szczerze, wygląda to na ustawione, ale przysięgam, to był przypadek. <laughs> Ty, to jak mam taką pastę, to ciekawe, co będzie kolejne.
Słuchaj, długo by opowiadać, Arci. Używasz? Ja też używam.
Tak, bardzo lubię, bardzo lubię.
Ja też. Dremel to jest hit.
Ale no.
Ale tu jest zestaw z tym, z wieloma akcesoriami.
35 tysięcy obrotów na minutę. Opowiadaj, do czego ty to od razu używałeś?
Inaczej do takich drobniejszych prac mimo wszystko, moi drodzy.
Tak.
Właśnie takie docięcie jakiegoś takiego małego elementu, którego wyżynarką czy piłą raczej boisz się dociąć, bo żeby coś nie, żeby nie wyrwało tego <laughs> elementu, bym tak powiedział.
Tak. I dokładnie tak samo jak w tamtym wiele zastosowań, grawerowanie, polerowanie, wiercenie, cięcie.
Tak.
Jest mnóstwo akcesorii.
Fajnie, że te akcesoria są już od razu.
To jest cały ekosystem tak naprawdę. I co jest ciekawe, możecie tym ciąć drewno, możecie tym ciąć metal, nawet regipsy, suchą zabudowę, możecie ciąć plastik.
Tak widzę, jak czytasz.
My mamy chyba starszą wersję, więc fajnie, że dostanę w prezencie tą nowszą.
Słuchajcie, od 5 do 3 do 35 tysięcy obrotów na minutę.
To budzi szacunek tak samo jak dentysta. Ja myślę, że nie jeden majsterkowicz właśnie dzięki Dremelowi został dentystą.
Jezu, ale
Słuchajcie, długo by gadać. Naprawdę musicie zaufać nam na słowo. Dobre jest, markowe jest, firmowe jest, użyteczne jest. Kolejny gadżet prezentowy i inspiracja dla Was. Jest tam jeszcze twój jakiś?
Też tutaj. Tak, jest, jest.
A, wiedziałem!
ja to słyszę codziennie u ciebie.
Ten człowiek, za co go uwielbiam, nie potrafi żyć bez muzyki.
Codziennie.
To jest akurat racja na warsztacie, na budowie, na wszędzie.
Ale czy on ma wbudowane radio? Nie, czy to jest głośnik Bluetooth?
Nie, ten model nie ma wbudowanego, ale za to przez to jest mniejszy, lżejszy.
Ok. No, bez baterii jest w ogóle leciutki.
Tak.
Opowiedz mi, jak jakość.
Zależy w jakich warunkach. Jeżeli chodzi o budowę czy warsztat, to spokojnie wystarczy.
Tak?
Nawet coś tam przynosi.
Dobra, żeby być szczerym, dla mnie to jest głośnik, żeby coś brzdękało na budowie.
Tak, no po prostu, żeby sobie grało. Więcej nie potrzeba.
Dobra, słuchajcie, no ktoś, kto nie lubi ciszy, ktoś, kto lubi posłuchać wiadomości, ale no nie mówmy, że tak.
Zajmuje bardzo mało miejsca, moi drodzy.
A do przemyślenia, ja akurat, panowie, powiem wam szczerze, nie jestem fanem tego sprzętu, bo wolałbym mieć przypiętego malutki głośniczek, taki bezprzewodowy, czy w plecaku, czy wszędzie.
Dlaczego?
Nie musiałbym tego taszczyć, bo wiem, że też grają dobrze. Ale jak wy jesteście fanami, bardzo proszę. Tylko baterię oddaj. O!
Patrz, Archie, jest taki but, nie?
Widzisz but?
Widzisz różnicę?
Że jeden brudny, drugi czysty?
No, bo mieliśmy z takiej
No właśnie.
Tak.
kategorii czyścik.
A ja wiem, co to jest.
A ty, to ładnie wyczyściło.
Bardzo ładnie. To jest kolejna z tych rzeczy, którą warto nawet trzymać w szufladzie, bo zawsze się przyda.
Tutaj ta końcówka jest wymienna i możesz podłączyć naprawdę fajną rzecz.
Tak, mam tutaj jeszcze dwie widzę, są w kartonie.
No nie.
Przykładowo, korkociąg.
Idealny temat, jak kręcisz meble w kuchni. No musi być korkociąg.
Tak, tak.
Puść mi korkociąg.
Haha.
No jak bez winka. Pan Bosch miał fantazję, co?
Rozpalarka grilla.
Pokaż dmuchawę do grilla.
Za pomocą tego.
Jak super do węgla.
To otworzyć wino, to tam jeszcze, ale zobacz, jak podchodzisz na imprezie, bierzesz wkręt,
Czymś takim, nie?
Ty.
tak, to
Ale to brzmi jak...
jakbyś szedł na polowanie.
Ty. Tu jest metalowa końcowa, tu jest bufa.
Niepalne.
W dwie strony działa. Dwa poletka sobie podpalasz i lecisz dalej.
W sensie, że rozpałkę, żeby szybciej, no.
Tak.
Ale samo urządzonko, powiem Wam, bo też z takiego korzystałem, tak, z takiego korzystałem i naprawdę robi robotę, bo mało miejsca zajmuje. Majsterkujemy, tak, montujemy kuchnię, jak już kiedyś wspominałeś coś, masz to w kieszeni po prostu.
Ty, ale w tym dresie wyglądasz, jakie ruchy, patrz. Dobra.
Do tego jeszcze jest zestaw bitów.
Fajny temat prezentowy, kolejny, który na pewno może Wam się przydać w tym roku.
Dobra, lecimy dalej, panowie. Coś. Promiennik podczerwieni. Kto ma nóż?
Mamy twoje urządzenie wielofunkcyjne.
<laughs> Jaka... Od razu poważnie wygląda chłop.
Duże.
Jest pilot. To jest plus.
A, to na pilota.
Wygląda tak dosyć drogo i ładnie, tak mi się wydaje.
Pierwszy raz widzę pilota tylko z trzema przyciskami, nie?
Idealny. Moja, jakbym miał taki w telewizji, to by się nic nie zmieniło, bo ja tylko klikam góra-dół.
I coś jest tutaj. Ty, jak to...
A, bo to możesz ręcznie albo tym.
Ale jak to ładnie chodzi. Myślę, że to bardziej toporne, słuchaj.
Jak gorąco! A! To jest niemożliwe!
Pianki dawaj!
Nigdy tego nie róbcie. My jesteśmy wykwalifikowanymi kaskaderami. Nie wolno tego zasłaniać, nic na to kłaść.
O, moja się, patrz, przypieka się.
Pamiętacie? Już widzicie, dlaczego nie możecie tego niczym zasłonić.
Zobacz, jeszcze raz ci przypomnę, bo ty w drugą stronę masz ustawione i tak sobie żyjesz swoim życiem, patrz.
O, się przecież. Ole grzeje.
No bo w tamtą stronę nie czujesz.
Ole zajebiste, tylko może się można...
Ale tak w ogóle ty.
Solar!
Zadaszony taras, jesień.
Aha. Mhm. Dobra, lećmy dalej, bo się rozpłynęliśmy.
Bardzo fajnie.
Ja już widzę, że też jest związane z ciepłem. Kills 99.99% of bacteria. To jest miło, że jak otworzyłeś, to mamy napisane thank you, merci, danke, gracias. O, można podziękować.
No, tylko że no.
Wygląda to jak filament z domieszką karbonu. Zauważ, jest tutaj miejsce na długopis, widzisz? Zobacz to.
Stopa?
Widzisz? Żeby numer buta napisać, no ewidentnie. No i powiem Wam, że wygląda to dobrze.
Używałem podobnego urządzenia, też Karchera. Robiło robotę na przykład do czyszczenia takich fug, robiło do czyszczenia na przykład listw po remoncie.
Tak, to prawda.
Łatwiej farba schodziła, bo to trochę ciepła dostało i robiło robotę.
Słuchajcie, jesteśmy głupki. Ta stopa jest po to, żeby się nie schylać. Przyduszasz to butem i ściągasz. Ma filtr do wody, co jest dużym plusem. Pewnie tematy odkamieniania i tak dalej już są tutaj ogarnięte.
Tak.
Dodatkowo różne, przeróżniaste końcówki. I słuchajcie, ma też końcówkę do czyszczenia okien na parowo, to może być ciekawe według mnie. Taką gumę ściągającą. Czas nagrzewania szczel z pojemnika można według producenta umyć 75 metrów kwadratowych. Dużo. Ready in use, aż mi się w to nie chce wierzyć, to jest 30 sekund.
No. O kurde.
Do tego ma pojemność litrowego zbiornika, ciśnienie 3,5 bara i 1900 watów mocy. Sprzęt niezwykle użyteczny do fajnych, kurde, zastosowań domowych. A my z tym oto sprzętem chcieliśmy Wam serdecznie podziękować za ten odcinek. Życzyć Wam Nie tylko tego, że prezenty, które podarujecie, będą trafione, ale też te, które otrzymacie, że Wam się spodobają. Aczkolwiek z wielką gwiazdką chyba już jesteśmy w tym wieku, że radość nam sprawia właśnie obdarowywanie. Dlatego może ten odcinek Was zainspirował. Link do każdego produktu macie w opisie. Także, kochani, dziękujemy Wam i już tak życzymy Wam wesołych świąt, bo ten cały grudzień jest taki świąteczny.
Odebrać.
Wszystkiego dobrego, trzymajcie się, pa!